Jest środa, 1 października, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, przed nami wieczór z grami Lotto. W świecie gier Lotto każdy znajdzie coś dla siebie. Zachęcam do spróbowania szczęścia w ekspres losach. Są to loterie pieniężne drukowane wprost z terminali w punktach Lotto. Wynik gry jest znany od razu, a wygrać można nawet 20 tysięcy złotych. Szybko gra się też na przykład w szybkie 600. W tej grze co 4 minuty można wygrać 600 złotych wypłacanych co tydzień przez rok. Co 4 minuty są też losowania Keno, w których można wygrać 200 tysięcy złotych. A teraz czas na wieczorne losowania. Zanim zaczniemy, jeszcze chwila o Lotto. Jutro losowanie tej gry, a dzięki kumulacji do wygrania może być nawet 14 milionów złotych. Warto wytypować swoje szczęśliwe liczby jeszcze dziś, a grać można w punktach Lotto lub online na lotto.pl. Powodzenia. W Multi Multi mamy akcję promocyjną. Teraz typując tylko 8 liczb wygrywa się aż o 50% więcej. Akcja potrwa do soboty. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 45, 72, 15, 63, 70, 1, 13, 65, 12, 73, 3, 18, 44, 25, 6, 22, 69, 78, 19, 62. Liczba 62 jest plusem. Jeden zakład Mini Lotto kosztuje drobne, tylko 2 zł, a wygrać można nawet 500 tysięcy złotych. Takiej wygranej życzę i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 6, 24, 37, 10, 26. 2 złote wystarczą, aby zagrać w kaskadę. Wygrać można aż 250 tysięcy złotych, a taka wygrana trafiła do prawie 490 graczy. Pora na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 9, 20, 2, 12, 21, 17, 16, 10, 19, 5, 4, 13. Wczoraj w Eurojackpot odnotowaliśmy dwie wysokie wygrane. Po wygraną drugiego stopnia, wartą ponad 1 577 000 złotych, sięgną grający w Czeladzi, a po ponad 257 tysięcy złotych to jest wygraną trzeciego stopnia grający w Jurkowie. Gratuluję i przypominam, że kolejne losowanie już w piątek. Tym razem do wygrania może być nawet 120 milionów złotych. Szczęśliwe liczby można typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Zachęcam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl. 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat można wygrać w ekstra pensji. Przy zwiększeniu stawki można sięgnąć po znacznie więcej. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 21, 23, 14, 17, 12, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra pensji jest 3. W ekstra premii do wygrania jest 100 tysięcy złotych od ręki. Aby wziąć udział w tym losowaniu, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstra pensji. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 29, 19, 22, 31, 34, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest 2.
Na lotto.pl można sprawdzić wyniki losowań oraz informacje o wygranych, a także grać w gry i gierki Lotto, na przykład w Lotto, którego losowanie jest jutro, albo w Keno, którego losowania są co 4 minuty. Życzę celnych typowań i dużych wygranych. A na koniec chciałem zaprosić na jutrzejsze losowanie o 22:00, które poprowadzi Marcin Mańka. Będzie można je obejrzeć w TVP3 oraz w internecie, na przykład na wspomnianej stronie lotto.pl. Dobranoc.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapki.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach Lotto, w aplikacji i na lotto.pl. Gdy grasz, wszystko gra.